Aha. Jo. Ta. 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 Tylko spokój jest w stanie ocalić ten świat z opresji. Witam na sesji, odrobina profesji, spokojnej ekspresji. Rym dla rymu, czy ci pasi, czy nie pasi, synu, daj se dymu. Gdy nie masz co robić, a gdy nie wiesz o co kaman, to chodzi o kasę. Dlatego chodzę lasem, ty też do niego wrócisz, kwestia czasu. Co ci z tego, że masz flotę, jak nie masz za grosz spokoju? By go zdobyć, trzeba dużo chodzić. To nie tajemnica, jest duża różnica między teraz a kiedyś. Kiedyś, kiedyś byłem, ale w gorącej wodzie kąpany, a teraz zimny jak azot, kompanio ty moja. Masz króla, masz bossa, idź więc po kokosa, a ja tymczasem stawiam kolosa. Kiedyś bagna, a teraz szosa. A nawet autostrada nie pogada. Sieję ziarno spokoju, więc zejdź mi z drogi gnoju, bo pierdolisz głupoty, aż mnie wykręca, jak kładę wersy na traki. Jak czasu morderca, mówię od serca, nie gram w gry, jak jebany szyderca. Sieję ziarno spokoju, więc zejdź mi z drogi gnoju, bo pierdolisz głupoty, aż mnie wykręca, jak kładę wersy na traki. Jak czasu morderca, mówię od serca, nie gram w gry, jak jebany szyderca. Sieję ziarno spokoju, więc zejdź mi z drogi gnoju, bo pierdolisz głupoty, aż mnie wykręca, jak kładę wersy na traki. Jak czasu morderca, mówię od serca, nie gram w gry, jak jebany szyderca. Sieję ziarno spokoju, więc zejdź mi z drogi gnoju, bo pierdolisz głupoty, aż mnie wykręca, jak kładę wersy na traki. Jak czasu morderca, mówię od serca, nie gram w gry, jak jebany szyderca.
Sieję, sieję, sieję w gruncie ziarno. Czas do kieszeni schować nerwy i ogarnąć to, co trzeba, żyzna tutejsza gleba. Idę z tym rapem po schodach do nieba.
Także spójrz na sytuację z boku, nie ma co się śpieszyć, ważny spokój. Tak krok po kroku, co roku progres ciśnie. U mnie na luzie, wszystko zajebiście, bez spiny, jaka dusza, takie czyny. W moim własnym świecie gonią rymy, bo to właśnie jest szczery rap. Posiałem już ziarno, no i kwitnie kwiat. Jeszcze nieraz zaskoczę, będziesz w szoku. Jednak wszystko na spokojnie, bo to spokój i nie w amoku. Tu zbędne nerwy, przy pomocy werwy nawijam bez przerwy.
Now, now, now we come to the payoff. Come on, yeah. Know what I mean? Know what I mean?
Sieję ziarno spokoju, więc zejdź mi z drogi, gnoju, bo pierdolisz głupoty. Aż mnie wykręca, jak kładę wersy na traki. Jak czasu morderca, mówię od serca, nie gram w gry. Jak jebany szyderca. Sieję ziarno spokoju, więc zejdź mi z drogi, gnoju, bo pierdolisz głupoty. Aż mnie wykręca, jak kładę wersy na traki. Jak czasu morderca, mówię od serca, nie gram w gry. Jak jebany szyderca. Sieję ziarno spokoju, więc zejdź mi z drogi, gnoju, bo pierdolisz głupoty. Aż mnie wykręca, jak kładę wersy na traki. Jak czasu morderca, mówię od serca, nie gram w gry. Jak jebany szyderca. Sieję ziarno spokoju, więc zejdź mi z drogi, gnoju, bo pierdolisz głupoty. Aż mnie wykręca, jak kładę wersy na traki. Jak czasu morderca, mówię od serca, nie gram w gry. Jak jebany szyderca.